Za miłość Twą i za Twój krzyż, i zawsze już dziękować chcę. Za miłość Twą i za Twój krzyż, i zawsze już dziękować chcę. Za miłość Twą i za Twój krzyż. Jestem tu, by wielbić, skłonić swe kolana. Jestem tu, by wyznać, Tyś mój Bóg. Jesteś mym pragnieniem, wszystkim, co jest cenne. Zdumiewa mnie cudowność Twoich dróg. Jestem tu, by wielbić, skłonić swe kolana. Jestem tu, by wyznać, Tyś mój Bóg. Jesteś mym pragnieniem, wszystkim, co jest cenne. Zdumiewa mnie cudowność Twoich dróg.
Panie, jesteśmy tutaj razem, aby wyznać, Ojcze, że potrzebujemy Ciebie. Aby wyznać, Panie, że bez Ciebie nie możemy nic uczynić. Nic bez Ciebie, Ojcze. Tylko Ty jesteś naszą siłą. Tylko Ty jesteś naszą mocą. Ty jesteś wszystkim, czego potrzebujemy, Panie. Potrzebujemy Twojego dotknięcia. Potrzebujemy Twojego miłosierdzia. Potrzebujemy Twojego przebaczenia. Potrzebujemy Twojego życia w nas. Twojej dobroci. Bez Ciebie, Panie, nic nie mamy. Bez Ciebie jesteśmy zagubieni. Bez Ciebie żyjemy w światłości, w ciemności. Bez Ciebie jesteśmy martwi, martwi duchowo. Dzięki Ci, Ojcze, za Twoją dobroć i za Twoją łaskę. Za to, że możemy dzisiaj tutaj Ciebie wielbić z powodu Twojej dobroci, z powodu tego, co Ty uczyniłeś dla nas, z powodu zbawienia z łaski przez wiarę, z powodu nowego serca, które nam dałeś.
Dziękujemy Ci, Ojcze. Jesteś godzien chwały, jesteś godzien czci, Panie. Ja przynoszę przed Twój święty tron tych wszystkich, którzy potrzebują dzisiaj Twojego uzdrowienia, Panie. Ty jesteś naszą nadzieją. Ty jesteś naszym uzdrowieniem. Ty jesteś naszym lekarzem. Najlepszym lekarzem, Panie. Ja modlę się o Janusza, Ojcze. Modlę się o Henię, Ojcze. Tak modlę się o Twoje uzdrowienie, o Twoje dotknięcie ich ciała, Panie. O to, abyś Ty był blisko nich, aby oni doświadczali Ciebie, Panie. Wszystkie prośby, które dzisiaj słyszeliśmy, Panie, oddaję w Twoje święte ręce. Błogosławię Gosię, Panie, jej powrót do domu. Bądź z nią podczas całej jej podróży, Panie. Modlimy się o bezpieczeństwo dla niej, Panie. O, jak cudowny jesteś, Panie. Jak święty jesteś, jak wspaniały jesteś, Ojcze. Błogosław Twoje słowo, które będziemy czytać, nad którym będziemy rozmyślać, Ojcze. Niech Twoje słowo przemienia nasze życie. Chcemy być coraz bardziej podobni do Ciebie. Chcemy odkrywać Twoją prawdę i żyć w prawdzie. Modlimy się o to, Panie. I niech chwała będzie Tobie, w imię Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Amen.